Hejka kochani, witam Was bardzo gorąco w nowym filmiku na moim kanale. Słuchajcie, po tym jak wrzuciłam moją kolekcję palet, pojawiły się chęci zobaczenia dalszych kolekcji z mojej toaletki, że tak to nazwę. Więc stwierdziłam, że dzisiaj pokażę Wam podkłady. Jeżeli się nie mylę, mam ich wszystkich razem wziętych 17. Właściwie to 18, bo jeden mam podwójny. I są to podkłady w większości drogeryjne, bądź cenowo takie, wiecie, porównywalne do półki drogeryjnej. Natomiast mam bardzo dużo, powiedzmy, że połowę z tych podkładów jeszcze nieużywanych. Nie otwieram wszystkich podkładów i nie używam na zmianę. Staram się bardziej po prostu te nowe schować i odczekać, aż będzie ich kolej, że tak to nazwę. Właśnie mi się przypomniało, że mam podkładów 19 i jednego nie wyciągnęłam, także szybko go wyciągnę. No i tak jak mówię, staram się część tych podkładów po prostu zostawić na później, że tak to nazwę. I ich nie otwieram, dlatego o tych nie będę mogła Wam nic za bardzo <laughs> powiedzieć, no bo jak mogę wyrazić jakąkolwiek opinię, jeżeli podkład nie był przeze mnie używany. Natomiast podzieliłam je już tutaj na toaletce na podkłady używane, bądź właśnie aktualnie w użytku, jak i na podkłady nieużywane. Używanych mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 sztuk, a nieużywanych mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11 sztuk. To jest dużo, ale jak mówię, części podkładów aktualnie w ogóle nie używam. Więc co, zacznijmy od tych podkładów, o których Wam rzeczywiście coś powiedzieć mogę. I pierwszy podkład jest to podkład w sticku z Anastazji Beverly Hills i nazywa się Natural Stick Foundation. Jest to po prostu podkład w sticku. Ja go mam niby w odcieniu naturalnym, natomiast no to jest dość ciemny odcień, słuchajcie. Przez co ja postanowiłam go używać do, można powiedzieć, jakby takiego bazowego konturowania twarzy. I rzeczywiście tak go używam i sprawdza się on ok, bo inaczej byłby po prostu dla mnie za ciemny. Więc sobie nim kontury robię, a później to już wiecie, bronzerem.
Ja go kupiłam na mega, mega, mega promocji, zapłaciłam za niego bardzo mało pieniędzy. No tak jak mówię, niestety odcień nie jest do mnie dopasowany, no ale używam go w ten sposób i powiem Wam, że gdybym miała używać go na całą twarz, gdyby odcień był dopasowany, no to nie byłby on moim ulubieńcem. Moja skóra twarzy chyba nie lubi właśnie podkładów w sticku. No ale jak mówię, nie używam na całą twarz, więc też zbyt wiele nie mogę powiedzieć. Kolejny podkład jest z marki, z której zawsze mam problem z wymówieniem. Jest to Physicians Formula i to jest ten o. On wygląda przepięknie. Nazywa się Mineral Wear Talc Free All in One ABC Cushion Foundation w odcieniu Natural. Jest to, jak sama nazwa mówi, cushion, czyli w tej gąbeczce tutaj, czekajcie, no, otwórz się. W tej o gąbeczce tutaj, on już jest na wykończeniu, dlatego, że i on ma po pierwsze tylko 14 ml pojemności, co no nie jest dużo, tak? Po drugie, jest to podkład, który ja zwłaszcza w ostatnim czasie namiętnie używam, bo go bardzo, bardzo lubię. Jego cena to jest chyba bodajże 15 euro w niemieckim Douglasie. Wiem, że gdzieniegdzie można jeszcze indziej dorwać te produkty i nawet w ciut niższych cenach, no ale to mniejsza z tym. Podkład bardzo naturalnie wygląda na twarzy. Po kilku godzinach, owszem, twarz zaczyna się troszeczkę świecić, no bo nie jest to podkład matujący. Natomiast nie czujecie podkładu na twarzy, nie czujecie, że cokolwiek na niej macie. Do tego wygląda przepięknie, tak odświeża tą skórę, co jest zresztą bardzo pożądane. Także to jest jeden z moich ulubieńców i jak mówię, jeżeli chodzi o to, żeby szybko się pomalować, to nakładam go na całą twarz, wklepuję gąbeczką, no coś po prostu idealnego. Dwa kolejne podkłady, które są w moim projekcie Zero i które no na przykład mam dzisiaj na twarzy. Ja mieszam je oba ze sobą. To jest, pierwszy jest z Maybelline Fit Me Luminous and Smooth Normal to Dry Skin w odcieniu 115 i no nie ciężko jest zauważyć, że on jest bardzo, bardzo różowy. On ma w sobie pompeczkę, sorry, że jest uwalona, no ale to znaczy, że jest w użytku. On ma w sobie pompeczkę i słuchajcie, on jest dość wodnisty, taki lejący się. Więc ja go zawsze rozprowadzam najpierw na dłoni i mieszam go, jak mówię, z tym, i to jest Giordani Gold's Oriflame Age Defying Foundation z SPF-em 8 i mój jest w odcieniu Light Ivory. Ten już jest taki bardziej neutralny, przynajmniej zobaczcie, jak przyłożę ten z Fit Me do tego z Oriflame'u. Powiem Wam, że oba także bardzo ładnie na twarzy wyglądają osobno. Nie mogę powiedzieć, ten jest gęsty, więc bardziej trzyma się tej skóry i puder się jego też lepiej trzyma, bo jest powiedzmy troszeczkę tak minimalnie taki lepki, natomiast no ten jest typowo rozświetlający, on jest przeznaczony do skóry normalnej, do suchej. Ja nie mam suchej, ja mam skórę mieszaną, ale bardzo dobrze się u mnie sprawdzają. No i jak mówię, już dość sporo zużyłam. Mogę Wam oba polecić zarówno razem, jak i osobno, dlatego że no ja je bardzo lubię. Nie pomyślałabym nigdy w życiu, że ten podkład z Giordani Gold z Oriflame'u tak bardzo będzie mi się podobał. Ja go bardzo chętnie też nosiłam samego na twarzy. Więc cud, miód i malina. Kolejny podkład, który jest już dość mocno zużyty, jak możecie zobaczyć, to jest Too Faced Peach Perfect Comfort Matte Foundation. To jest podkład, który ma dość dużą pojemność, bo aż 48 ml i jest on w odcieniu, akurat nie mój, porcelanowym. Ma taką pompeczkę, także wszystko ładnie, pięknie. Jest taki gęstszy, można powiedzieć. Nie za gęsty, ale też nie jest płynny. Natomiast powiem Wam, że odcień Porcelain jest dość ciemny. To jest podkład, który ja używałam przez calusieńkie lato. Powiedzmy, że od połowy wiosny przez całe lato. Jak widzicie, no nie zużyłam go, bo wiadomo, w niektóre dni nie malowałam się. I tak szczerze mówiąc, to może go zostało rzeczywiście gdzieś tyle. I odstawiłam go teraz. No bo mówię, odcień na chwilę obecną już jest za ciemny. Wiadomo, mogłabym go rozjaśnić, ale po co? On po prostu sobie poczeka do następnej wiosny, która też już niedługo będzie, bo za 4 miesiące już będziemy mieli wiosnę, także no nie ma co narzekać. On sobie poczeka i wtedy go zużyję, ale pomimo, że on z nazwy jest matowy, to na mojej cerze Matowy on nie jest. Bardziej daje taki na mojej cerze, bardziej taki delikatny glow. Także ja go bardzo lubiłam, bardzo chętnie po niego sięgałam. Tym bardziej, że udało mi się go zimą dorwać na jakiejś dość dużej promocji. Przyjemnie pachnie, niby ma się trzymać 14 godzin na twarzy. Tu bym polemizowała. Jest bezolejowy i co tu jest jeszcze napisane? A, photo-friendly. Całkiem możliwe, nie zwracałam na to uwagi, także no nie wiem. Kolejny podkład, który użyłam kilka razy i to jest także podkład matujący, jest to marka Rivers Makeup Fix Matte All in One Matte and Cover and Fixes Pro Lasting Finish Foundation w odcieniu Natural Beige. To jest ten o. I to jest podkład, który ja dostałam od marki Rivers, sama go nie kupiłam. I nawet gdzieś chyba robiłam Wam test na żywo. Także on na mojej skórze nie jest jakiś, wiecie, nie daje takiego płaskiego matu. Ja miałam do tej pory bodajże, jeżeli się nie mylę, w swoim życiu tylko jeden podkład, który mi tak płaski mat dawał. I to był podkład od Yves Saint Laurent, który dostałam od Jenny, od tej niemieckiej youtuberki, koleżanki ode mnie. Także ten też bardzo ładnie wygląda na twarzy, nie mogę powiedzieć, że nie. Trzyma się dość długo, także no i umówmy się, marka Rivers nie jest marką drogą, więc warto zainwestować w ich produkty. Kolejny podkład, który wiele z Was zna, jest to Bell Hypoallergenic Aqua Jelly Makeup i mój jest w odcieniu bodajże tym najjaśniejszym. No niestety nie mam tutaj żadnej naklejki, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, gdzieś pewnie się ulotniła. I jest to podkład rzeczywiście, który ma taką delikatnie żelową konsystencję, natomiast przepięknie wygląda na twarzy. On tą twarz rozświetla, wiecie, nie daje takiego wawa wum glow, że świecicie się z daleka, ale rzeczywiście do takiego codziennego użytku bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie tą skórę jednolici i no i jest naprawdę wart zainteresowania. Ja do niego, czy po niego na pewno będę sięgać na przełomie stycznia i lutego, kiedy już rzeczywiście będę bardzo jasna i wtedy on będzie do mnie pasował. Miss Sporty Perfect to Last 24 Hour Life Proof Full Coverage Foundation i moja jest w odcieniu 100 Ivory. Jest to podkład, z którym Mam trochę, wiecie co, taką relację kocham, nienawidzę. Raz wygląda on bardzo ładnie na mojej twarzy, innego dnia waży się niemiłosiernie. Dlatego jest to podkład, po który niechętnie sięgam. No ale mam go i on w ogóle wygląda, jakby był nieużywany, ale wierzcie mi, że jest, że był używany. Także no i będę chciała go zużyć. Może zacznę go mieszać po prostu z innymi podkładami, bo ja kiedy mieszam podkłady, o dziwo schodzą mi one dużo szybciej niż jak używam tylko pojedynczo. Nie wiem, czy też tak macie, dajcie znać i dajcie koniecznie znać, co wy o tym podkładzie sądzicie, bo on miał swoje 5 minut na YouTubie, jakoś w zeszłym roku bodajże. I wiem, czy z początkiem tego roku, no jakoś tak. I wiem, że bardzo dużo osób go sobie chwaliło. No, odcień może też niekoniecznie jest do mnie dopasowany, dlatego że ja mam różowe podtony, on jest żółty. No ale niemniej jednak, no mówię, on raz ładnie u mnie wygląda i jestem nim zachwycona, a następnego dnia po prostu tragedia. No i słuchajcie, z tych używanych to by było na tyle. Przejdźmy do tych nieużywanych i zaczniemy od produktu, którego już zdenkowałam kilka razy, którego mam w podwójnym wydaniu na zapasie, czyli Bell Illumi Corrector Lightening Skin Perfection Makeup Long Lasting. Mój jest w 01 Light Beige, czyli tym najjaśniejszym. I jest to podkład, który rzeczywiście daje bardzo ładne rozświetlenie na twarzy, który utrzymuje się, który jest rewelacyjny i wiem, że ma bardzo, bardzo dużo zwolenników, bardzo dużo osób go używa i sobie bardzo chwali. Także ja do tych osób należę. No natomiast na chwilę obecną, jak mówię, mam dwa opakowania, za które się jeszcze nie zabrałam. One po prostu sobie czekają w zapasach na swoją kolej, jakby na lepsze <laughs> czasy, bo to jest, słuchajcie, podkład, o którym wiem, że jak źle moja cera by nie wyglądała. Ja wiem, że Wam się wydaje zawsze, że ja mam przepiękną cerę, dlatego że raz, że kamera nie wychwyca jakichś wyprysków i niedoskonałości i tak dalej, nierówności na twarzy, więc Wam się wydaje zawsze, że ta moja skóra jest płaska i po prostu bardzo ładnie wyglądająca. Ale tak w rzeczywistości nie jest. Ja nie narzekam, bo ja mam naprawdę skórę w dobrym stanie. Zwracając uwagę na to, że ja, wiecie, mam 34 lata, no i już krokami się zbliżam do 35 roku życia.
Ja mam naprawdę ładną skórę, nie miałam w życiu trądziku i tak dalej, no po prostu nie miałam tego typu problemów. Więc to jest podkład, który choćbym miała nie wiadomo ile wyprysków, jakąś kaszkę, jakiś wysyp czegoś bliżej niezdefiniowanego, to wiem, że ten podkład będzie bardzo ładnie na mojej twarzy wyglądał. Tutaj mam podkład z Catrice i jest to Made to Stay Makeup 24 Hour. I to jest niby też podkład, który ma antyoksydanty, który ma być matujący. Mój jest w odcieniu 005 Ivory Beige. Ja Wam go tutaj pokażę, natomiast ja tego podkładu jeszcze nie używałam i tego podkładu już nie ma w sprzedaży. Ja go kupiłam no już dosyć dawno temu, właśnie na wyprzedaży, no ale jeszcze nie dałam rady po prostu go otworzyć i użyć. Jeden z takich, można powiedzieć, nowszych produktów, nowszych podkładów, który kupiłam i też nie używałam jeszcze, jest to Revlon Photo Ready Candid Natural Finish Anti-Pollution Foundation. Mój jest w odcieniu 130 Ivory. On wygląda tak, o, jest w takiej tubce właśnie do wyciskania. I tutaj widnieje informacja, że ma mieć średnie krycie, które da się zbudować. No i nie zawiera oleju. Czy tak jest? Nie wiem, nie powiem Wam, ale mogę Wam pokazać, że taki podkład mam. Kolejny podkład, którego widziałam między innymi u Agnieszki Szwarc test. Jest to także produkt z Oriflame'u, także seria Giordani Gold i to jest Liquid Silk Foundation z SPF-em 12 i mój jest także w odcieniu Light Ivory. To jest bardzo wodnisty podkład, podkład, który ma pipetkę i powiem Wam, że u Agi na jej tłustej cerze no niestety nie wyglądał on ładnie. Ona, pamiętam chyba, jeżeli się nie mylę, dwa razy go nakładała. No i dwa razy nie wyglądał on ładnie, więc i też u innych dziewczyn widziałam, które testowały, że też no niespecjalnie, więc nie wiem, no mam mieszane uczucie, ale sama go jeszcze nie używałam. Przetestuję, jeżeli mi się nie sprawdzi, to po prostu podam dalej. Światło się teraz zmienia, dlatego że wyszło przepiękne słońce, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Kolejny podkład także z Oriflame'u. To są podkłady, słuchajcie, które ja dostałam w paczce od pana Krzysztofa. Podkłady w ogóle kosmetyki, które ja Wam pokazywałam w filmiku, więc no Ja po prostu nie daję rady, wiecie, ja się maluję niemalże codziennie, ale i tak nie daję rady nadążać z używaniem tego wszystkiego. Jest to seria The One Everlasting Foundation Extreme i moje jest także w odcieniu Light Ivory. To jest odcień, który sobie sama bodajże wybierałam, jeżeli się nie mylę. No podejrzewam, że to będzie podkład dobrze kryjący, chociażby z samej nazwy Everlasting Foundation Extreme. Nie wiem, zobaczymy. Może przetestuję go na dniach i nagram Wam filmik, bo w sumie dlaczego by nie. Dalej Rivers, także produkt, który przysłała mi marka. I wiecie co, ja go tutaj dałam do nieużywanych, ale nie, no on był nieużywany, bo wiem, że miałam jeszcze jeden odcień, który latem dla Was testowałam, ale tamten podałam po prostu dalej, no bo po co mi dwa takie same podkłady, jak już i tak podkładów mam dużo. Ja w ostatnim czasie bardzo dużo podkładów pooddawałam, powysyłałam znajomym, no bo no nie jestem po prostu w stanie, a nie chcę też nie wiadomo ile tego magazynować. No w każdym bądź razie jest to marka Rivers Naked Skin Match Blur and Moisture Skin Tone Adapting i mój jest w odcieniu 01 Classic Ivory. Jak mówię, tej wersji jeszcze nie używałam, a już nie pamiętam, jak tamta mi się sprawdzała. Jeżeli jesteście ciekawi, to po prostu poszukajcie u mnie na kanale, na pewno coś znajdziecie. Podkład, którego zamówiłam, ale jeszcze nie używałam i on jest dość mocno żółty. Jest to malutki podkład z e.l.f. Flawless Finish Foundation w odcieniu Light Ivory. I ten podkład ma w ogóle, słuchajcie, małą pojemność. On jest w ogóle 6 miesięcy od otwarcia ważny, więc no to nie jest dużo. I to jest Ivory Clair odcień. Czyli Light Ivory, tak. Tu jest tylko 20 ml, więc 20 ml nie powinno być problemem do zużycia. Jak widzicie, też ma pompeczkę, nieużywany jeszcze. Mam też korektor razem zamówiony z tym produktem, więc zobaczymy. I ostatnie trzy. Pierwszy to jest Rimmel Lasting Radiance Medium Coverage Anti-Pollution Foundation w odcieniu 010 Light Porcelain. Ja używałam poprzednią wersję. Jezus, jak to się nazywało? Wake Me Up?
Wake Me Up? Chyba tak. I uwielbiałam, zwłaszcza do mieszania z innymi podkładami, bo mi dawało naprawdę bardzo ładny glow. Ja jeszcze pamiętam, jak Maja do mnie nieraz mówiła, co ty masz na twarzy, ładnie bardzo wygląda, nie? No to wtedy właśnie mieszałam. Tego jeszcze nie używałam, ale na pewno też pójdzie niedługo do użycia, właśnie do mieszania. Kolejny podkład, który zamówiłam i nie wiem, czy to jest w ogóle dobry odcień dla mnie. Jest to marka Zoeva i to się nazywa Authentic Skin Natural Luminous Foundation, czyli podkład, który ma być rozświetlający i mój jest z numerek 020C Amazing. No nie wiem, czy to będzie, ale w każdym bądź razie strasznie jasny odcień wybrałam, bo to wiecie, jak wybieranie w internecie jest, no ciężko, ciężko po prostu. Więc jego na pewno też niedługo przetestuję, to znaczy niedługo, może za 2 miesiące. I ostatni, który kupiłam zeszłą zimą i jeszcze nie używałam, bo ja wtedy na dość dobrej promocji wyrwałam dwa podkłady, ale jest to podkład, który znacie z mojego kanału, a mianowicie Becca Aqua Luminous Perfecting Foundation. I tutaj akuratnie jest numer Porcelain, czy odcień Porcelain. Ja zawsze używałam w tonacji jednego ciemniejszego, bodajże light, czy jakoś tak. Więc tego jeszcze nie używałam, ale jest to podkład, no już myślę, że Wam dobrze znany na moim kanale, bo jest to podkład z pipetką, który ja ubóstwiam. Zużyłam, nie wiem, 3 czy 4 opakowania, odkąd on wyszedł. I tu mam kolejne na zapasie, także no cieszę się niesamowicie, bo jest to właśnie jeden z takich podkładów, na których ja mogę polegać. Nie jest on tani, jest to już bardziej wysokopółkowy produkt, ale wydaje mi się, że jeżeli macie w dobrym stanie cerę, to jest warto w niego zainwestować. Tym bardziej, że jest dosyć wydajny, bo wystarczy tak naprawdę dwie pompeczki, dlatego że tu jest pipetka i ona nie nabiera nie wiadomo jak dużo produktu, także wystarczy tam 2 razy kleksnąć sobie i macie podkład na całą twarz wystarczający. No i kochani, to by było na tyle. To były wszystkie podkłady, jakie posiadam. Mówię, jest ich trochę, ale jak widzicie, no ja staram się na bieżąco je zużywać, nie pootwierać wszystkie naraz i potem, żeby mi się popsuły, bo dla mnie to jest po prostu marnotrawstwo, jeżeli już inwestuję pieniądze w tego typu rzeczy. Także tak.
Zobaczymy, jak szybko zużyję te dwa, które aktualnie, jak mówię, są w moim projekcie. Tutaj po tym z Oriflame'u nie widać dużego zużycia, ale po tym tutaj już tyle jest zużyte, a jak mówię, no bardzo je lubię i ten jest niesamowitym faworytem. Także kochani, to by było na tyle. Jeżeli filmik Wam się podobał, to pamiętajcie o kciukach w górę i najwyżej może moglibyście mi zostawić komentarz pod spodem, co chcielibyście jako następne zobaczyć. Nie wiem, korektory czy produkty do ust. Także dajcie znać. Ja się teraz z Wami żegnam, bo Milan mi tutaj już szaleje i przeszkadza. Także co, do zobaczenia. Pa, pa.